Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale, w serii, w której to mówimy o zawodzie kierowcy w formie psychologii. Dzisiaj powiemy sobie o bardzo ważnym temacie, a mianowicie o odpowiedzialności. Pięć czynników, dlaczego praca kierowcy jest odpowiedzialna. Ale zanim do tego przejdziemy, przejdźmy sobie i wyjaśnijmy, dlaczego w ogóle praca kierowcy jest odpowiedzialna i czy w ogóle jest odpowiedzialna. Odpowiedzmy sobie na to pytanie. Oczywiście, że jest odpowiedzialna, dlatego że przewozimy ludzi. A skoro przewozimy ludzi, to odpowiadamy za ich stan. No musimy ich dowieść w takim stanie, żeby byli bezpieczni z miejsca A na miejsce B, żeby byli dowiezieni i nic im się nie stało, czyli odpowiadamy za ich życie. Tu jest bardzo istotne, że kierowca jako jeden człowiek odpowiada za życie. Tam w autobusie załóżmy jest pięćdziesięciu ludzi, sto ludzi, jeśli chodzi o przeguby, a jeśli chodzi o maszynistów pociągów, to tam jest setki ludzi i za ich życie odpowiadamy. Każdy nasz ruch na drodze, a wiadomo, że ruch na drodze jest bardzo dynamiczny, bardzo zmienny. I każdy ten ruch może powodować sytuacje niebezpieczne, nieprzestrzeganie przepisów ruchu drogowego, jakiś, nie wiem, gościu nam wyjedzie, jakaś presja się pojawi, co mówiliśmy w poprzednim odcinku, i zrobimy coś niebezpiecznego i to wpływa na życie ludzkie, na sytuację niebezpieczną, na ryzyko kolizji, wypadku i jesteśmy za to jako kierowcy odpowiedzialni, bo my kierujemy autobusem. Co sprawia właśnie, że ta praca jest odpowiedzialna? Pięć podstawowych punktów, które wybrałem, możecie mieć swoje, możecie mieć inne. Jest to moje i wyłącznie moje zdanie. Punkt pierwszy. Kierowca odpowiada za setki, tysiące ludzi. Na przykład od kierowcy zależy, czy pojedzie niesprawnym taborem, czy też zostawi go w bazie i powie, że sorry, ale ja tu z czerwonymi kontrolkami to nie będę jeździł, bo to wpływa na stan mojego pojazdu, a co jeśli coś się stanie, nie wiem, hamulce wysiądą, skrzynia się zagrzeje i autobus się zapali, temperatura podrośnie, nie wiem, kierownica straci wspomaganie i teraz nie będę musiał kierować, a utrzymać taki pojazd to jest nie lada wyzwanie, szczególnie na wąskich drogach, a linie regionalne, linie miejskie takie owe posiadają.
I co teraz? To kierowca odpowiada, bo to kierowca decyduje, czy chce takim pojazdem jechać. Nikt nikomu nie każe jechać niesprawnym taborem. A my często co? Jako kierowcy chcemy dobrze, chcemy się wykazać, chcemy być dobrym pracownikiem i jeździmy niesprawnymi taborami tylko dlatego, bo boimy się, że stracimy pracę albo coś nam będzie grozić za to i wtedy ryzykujemy życie ludzi. Bierzmy to na poważnie. Jedni mogą do tego podchodzić na luzie. Co ty tam w ogóle gadasz? Ja sobie jeżdżę jak chcę, ludzie to ludzie, już się przyzwyczaiłem. Ale mogą zdarzyć się sytuacje, które to zweryfikują i wtedy nie będzie tak wesoło. Dlatego lepiej być zapobiegawczym niż, brakuje mi tutaj słowa, niż mieć wywalone. Proste. Punkt numer dwa. Kierowca autobusie, autobusu musi być ciągle skoncentrowany. Czuje odpowiedzialność za ludzi, szczególnie w nagłych sytuacjach. No i brak tej koncentracji może powodować sytuacje niebezpieczne, niedostateczną ocenę sytuacji na drodze, a to może powodować sytuacje, które mogą być zagrażające, na przykład nagłe hamowanie, bo za późno zauważyliśmy czerwone światło, a przejechanie przez czerwone światło spowoduje kolizję z innymi pojazdami, które już wyjechały z tego skrzyżowania. Proste. I wtedy boimy się o życie ludzi, bo ludzie nie trzymający się za uchwyty są bezwładni i lecą do przodu autobusu, mogą wypaść przez szybę. Proste. Nic tu nie trzeba mówić, samo w sobie te słowa są bardzo mocne. Punkt numer trzy. Przewrócenie się pasażera odpowiada kierowca. Bardzo ważne, jeśli jakiś pasażer nam się przewróci z naszego powodu, z tego powodu, że nie dostosowaliśmy prędkości do danego odcinka drogi albo za późno zareagowaliśmy, to kierowca odpowiada, bo to kierowca kieruje tym autobusem, nie nikt inny, nie szef, nie kierownik, nie dyrektor, tylko kierowca. Punkt numer cztery. Niezgłoszenie opóźnień odpowiada kierowca. Są miasta, w których e, są przepisy regulujące to, jak kierowca powinien się zachowywać w poszczególnych sytuacjach. W szczególności, gdy jest opóźniony, gdy jest jakaś awaria. Powinien to wszystko zgłaszać dyspozytorowi centrali, jakby to nie nazwać, komuś, kto jest to za to odpowiedzialny albo za, kieruje tym wszystkim. No jeśli tego nie zgłosimy, to możemy mieć z tym kłopoty lub jakąś karę. To jest bardzo ważne, że wtedy też kierowca jest za to odpowiedzialny i jest to bardzo ważny punkt. Punkt numer pięć. Kolizja. Odpowiada kierowca. Oczywiście, bo to kierowca może powodować kolizję. Co innego, jeśli ktoś wjedzie w autobus, to jest zupełnie inna sprawa. Wtedy na to zbytnio wpływu nie mamy, ale na kolizję z winy kierowcy mamy wpływ, a wpływ na kolizję oczywiście ma zła ocena sytuacji na drodze. Jakiś pośpiech to też może powodować, o to nie trudno, więc bardzo jest wymagające, żeby na to zwracać uwagę. Że właśnie mieć z tyłu głowy, że kolizja to jest coś, co może zagrozić życie ludziom i żeby zwracać uwagę na to, żeby jechać spokojnie, żeby oceniać prawidłowo sytuację na drodze, żeby zachowywać jakiś odstęp, szczególnie zimą, gdzie ryzyko kolizji jest zwiększone, warunki są jakie są, żeby przewidywać różne sytuacje, to należy do zadań kierowcy. Nie tylko obsługa przystanku, ale też ocena sytuacji na drodze, przestrzeganie przepisów ruchu drogowego, to jest jak najbardziej do tego współzależne, więc jak najbardziej trzeba na to zwracać uwagę. Szczególnie wymagająca jest właśnie praca zimno, zimą przy zmiennych warunkach atmosferycznych. I zauważyłem tutaj, że jeśli mamy jednolitą sytuację na drodze, na przykład pada deszcz, to nie ma z tym problemu. Ale jeśli jest sytuacja zmienna, czyli jest na drodze lód, jest na drodze deszcz, jest na drodze sucha droga, to mamy zmienne warunki i wtedy trudniej jest nam jako kierowcom reagować w takich sytuacjach. To było pięć punktów, które tutaj przedstawiłem, które mam nadzieję zobrazują, że praca kierowcy autobusu jest odpowiedzialna, że to nie jest tylko takie pstryknięcie palcem, że sobie tutaj pojeździmy, pokierujemy, zrobimy bączka dookoła pętli i będzie wszystko cacy. Nie, oczywiście, że nie. Kierowca na drodze musi być skoncentrowany, a zbyt długa koncentracja powoduje zmęczenie. Dlatego te przerwy na pętlach, które są i bardzo ważne, żeby kierowca je wykorzystywał, żeby umiał też odpoczywać i żeby umiał się odstresowywać, umiał redukować napięcie, umiał redukować stres. Wtedy poczucie tego, tej sprawczości jest większe i wtedy mamy w głowie, że okej, zapewniliśmy pasażerom bezpieczeństwo, jesteśmy za nich odpowiedzialni, wszystkie nasze działania sprawiły, że robimy wszystko według przepisów. Także no, robota jest bardzo wymagająca, bardzo odpowiedzialna, ale jeśli ktoś się tego nie boi, chce poczuć tą pracę, to jasne, jak najbardziej można się za to brać, bo nie jest to aż takie trudne, jeśli się do tego przyzwyczai, jeśli się będzie przestrzegało mądrze oczywiście pewnych reguł. Reguły w pracy kierowcy są bardzo istotne, przepisy są bardzo istotne, zasady są bardzo istotne, metody, narzędzia do pracy nad psychiką są bardzo istotne, o tym się bardzo mało mówi, ale na tym kanale będziemy o tym mówili bardzo, bardzo dużo. I to by było na tyle. Do zobaczenia później. Jeśli masz jakieś pytanie, śmiało pisz na maila lub w komentarzu zadaj je tutaj pod spodem. Cześć!